Chcę Was serdecznie zaprosić na wystawę Poczuj Warszawę na własnej skórze. To wystawa warszawskich tatuaży. Mamy około 30 wzorów. Ludzie wytatuowali sobie syrenki, powstańców, Pałac Kultury i różne inne wzory. Wystawa odbędzie się 27 listopada w Migawce, to jest ulica Nowogrodzka 22, a już teraz możecie ją oglądać na stronie internetowej www.poczujwarszawę.pl.
Ludzie spoglądają na mnie z boku. Wielu myśli, wielu mówi. Słyszę.
Na wystawie pojawi się kilka znanych osobistości, na przykład Zosia Klepacka, tegoroczna olimpijka, jest kilku muzyków takich jak Wilku z Hemp Gru, Bilon z Hemp Gru, Eldoka z zespołu Gramatik, a także on nagrywa solowo. Jest też Piotr Kędzierski, prezenter oraz śpiewak, a chyba to wszystko jest ze znanych osób.
Ja jestem.
A jeszcze jest Piotrek Margas, organizator wystawy.
Pomysł na tą wystawę pojawił się, kiedy projektowaliśmy nasz poprzedni projekt, czyli wystawę Miasto Feniksa. Wtedy zastanawialiśmy się, jak najlepiej oddać taką bliskość Warszawy i to, że ludzie czują się z Warszawą związani. No i doszliśmy do wniosku, że chyba nie ma czegoś bliższego człowiekowi niż właśnie tatuaż.
Ludzie spoglądają na mnie z boku. Wielu myśli, wielu mówi.
Tą wystawą chcemy udowodnić, że są w Warszawie ludzie i jest ich wcale nie mało, dla których to miasto i to, że oni są z tego miasta, dużo znaczy i chcą to podkreślić tak mocno, że postanowili wytatuować sobie jakieś symbole związane z Warszawą.
Patronami naszej wystawy są Echo Miasta, Co jest grane, LIM TV oraz Tattoo Fest. Sponsorem jest Ad Studio.
Na wystawę zapraszamy Was od 27 listopada do 18 grudnia do Migawki przy Nowogrodzkiej 22, a już teraz możecie ją oglądać w internecie pod poczujwarszawe.pl.